Siemanko, ja jestem Gutiks i mówiłem, że będą regularnie odcinki, a nie było odcinka tydzień. A dlaczego? Byłem na wakacjach. No i dlatego, ale już będą odcinki, fajnie. A dzisiaj gramy w taką gierkę Expedition Antarctica. Będziemy eks- na eksplo- ekspedycji na Antarktyce. Dobra, więc play. Dobra, jak... Rep- select a country to represent. Jaki kraj chcemy reprezentować? Oczywiście, że Polskę, tylko musimy znaleźć. Tu jest... Mm, o, Indonezję wezmę. Nie, nie, nie. Monako. O, Polska. Dobra. Bierzemy. No i co? Zaczynamy. Daily reward. Fajnie. sto kasy jakieś dostałem. No dobra, no to co my tu mamy? Gdzie my jesteśmy? Tu musimy się raczej ubrać dobrze, cieplutko. Jak to wziąć? Ja już mam to chyba. Dobra. <laughs> O, jaki kask fajny. Nic nie widzę. I plecak. Buty jeszcze się przydadzą. O, jeszcze flary możemy wziąć. Dobra, fajnie, fajnie. O, jakiś spam mi na telefonie dzwoni. Nie odbierajcie takich, lepiej nie. Bo to jakieś gówniaki. Dobra, co my dalej? O, tu jeszcze... Aha, tu pewnie za Robux. O, za Robuxy ile? To jakie drogie. Dobra, to co? Chyba wyruszamy, ale poczekajcie. Tu Goody. Mm, jakaś instru... Aha, tu nic nie ma. No tu też za Robuxy, a co to ma być? Gdzie tu w ogóle trzeba wyruszyć? Tutaj. Okej. Ale tu na pewno jest coś jeszcze, bo grałem kiedyś w tą grę. I pamiętam... A nie, ja już mam picie. Dobra, już mam picie tutaj. Jeszcze były chyba jakieś batoniki, ale to nie pamiętam. Dobra, więc sprawdźmy na mapę. O, jak ciemno się zrobiło. Yy, jesteśmy... Mm, tu. Tu jesteśmy. Nie mogę pokazać myszką, bo nie mogę dotknąć. Ale dobra, tu jesteśmy na tym pierwszym tutaj. I musimy prze- przejść przynajmniej dzisiaj w tym odcinku do Camp jeden. Chyba się uda. I lecimy. Dobra, na początku jesteśmy na lodach. Okej. Kurde, jak ciemno jest. Nienawidzę takiego czegoś, że nic nie widzę, tak ciemno. Dobra, tu jest drabinka taka. Parkurek taki. To jest taki parkurek, to później chyba będzie trudniej, nie wiem, chyba tak.
Mm-hmm. Dobra, tu w tą stronę. Kurde, jest tak ciemno, że ja nie wiem gdzie iść, ale poczekajcie, bo tu chyba helmet, mask. O! O! Coś teraz widać. Teraz jest o wiele lepiej, można wyruszać. W prawym dolnym rogu mamy w, w, i wy, widzimy, ile mamy wody, energii i zdrowia. Zjedzmy, wypijmy sobie wodę. Dobra, woda daje nam dziesięć procent. Kurde, szybko się to wykorzystuje. Nie wiem, czy nam starczy tyle. O, tutaj ruchome już są te lody. Dobra, to jest easy na razie, żeby nie wpaść do wody, bo będzie zimno. I tak już jest. O kurde, myślałem, że wpadnę. Dobra, teraz tu. Co my możemy sobie jeszcze założyć? Gogle. Gogle sobie załóżmy. Flash. Co to jest? Nie, nie wiem, ale okej. Dobra, tu są gogle na przeciwsztormowe. Ale na razie nie ma sztormu, więc możemy iść. Ale to jakiś gość utknął. Ale tu może, tu można sobie przejść. To już jednak nie utknął. O, tu już takie trudniejsze drabinki są. No ale w sumie nie takie trudne są, łatwe bardzo. Pamiętam, że gdzieś tutaj... O, w końcu jaśniutko jest. To ja rozumiem. Dobra, pamiętam, że tu ten wodospad był... W sumie nie wiem, czy był trudny. O, który już ktoś spadł, niedobrze. A pamiętam, że tutaj yy, ułamują się kostki lodu i spadają. No fajnie. Nie takie kostki lodu w sumie, ale... Dobra, niech se spadnie, nie chcę... Nie. O, dobra. Jest, jesteśmy. O kurde. Co ta babka robi? Ona też chyba reprezentowała Polskę. Fajnie, bardzo. Dużo Polaków jest w tej grze. O, prawie spadłem. Ło, tu ile ludzi. Dwóch też Polaków i jeden z Ukrainy. O kurde. Tu będzie chyba ciężko. Załóżmy se Storm Goggles. Aha, za Robuxy, oczywiście. Najlepiej. Wszystko dać za Robuxy, żeby, kurde, dostawać hajs. No ale kurde, to jest gra, to normalne. Nic nie widać. W sumie widać. Obym nigdzie nie wpadł do tej dziur, do, te, do tych dziur. Ale raczej nie wpadnę, bo tu są takie małe dziury. W sumie duże, ale da się jakoś wydostać z nich przynajmniej. Dobra, widzę, że tu jest drabina. To To tu będziemy szli. O, tu jeszcze w prawym... Po prawej stronie widzimy, ile je, jaka jest temperatura. O, tutaj minus sześćdziesiąt siedem stopni Celsjusza. Ło, jak zimno. O nie, nie tą stroną idę. Kurde. Ło. Ała, ale oberwałem. Niedobrze. sześćdziesiąt dwa y, zdrowia mam. Wypiję, wypiję sobie wodę. Może to coś da. Nie tylko pragnienie nam da, da trochę. O kurde, lina. O kurde, prawie spadłem. Ale wow. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, jesteśmy. Może wyłączę sobie tą la lampę? Światełko, dobra. Mhm, czyli tu jest... Ym, tutaj bardziej dla zaawansowanych. Pójdźmy sobie tędy. Tu chyba nie będzie takie trudne, bo... Chyba nie, nie wiem. Ale jak pamiętam, jak grałem w tą grę, to nie widziałam, nie pamiętam, że takie coś było. A może było, nie pamiętam po prostu. Cyk. Okej. Hop, jesteśmy. Dobra, teraz będzie gorszy taki most. Ciekawe, czy sprawi nam trudność. Dobra, przeskakujemy. No i dobra, let's go. Dobra, na razie. Myślałem, że to będzie trudniejsze, ale to po prostu trzeba dobrze skacz- skakać. Dobra, gdzie teraz? Tutaj, po tych lampach. O, idziemy na jakąś bardziej większą górkę. To bardzo fajnie. Ogólnie nie, nie zapomnijcie zostawić subika i łapkę w górę. Pamiętajcie, to jest ważne bardzo. Trzeba żulić o łapki w górę. To też jest bardzo ważne. Dobra, wchodzimy na górę, bardzo wysoko. O, mam lęk lekki wysokości, nie lubię tak. O, o Mount, Mount Kirkpatrick. Highest point in Transar, Transarctic Mountains. Najwyższy punkt w jakiś tam a, Santar, Transtar, ble, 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 górach. Fajnie, bardzo fajnie. Dobra, na razie się nic nie dzieje, jest prosta droga. Tu już się zaczynają te drabinki, fajne. Nie wiem, czy takie fajne, ale po prostu są łatwe, dlatego fajne. W sumie lepsze jest trudniejsze chyba, tak mi się wydaje w Robloxie, bo to nie jest takie trudne. Dobra, mamy minus pięćdziesiąt jeden stopni Celsjusza, to nadal bardzo zimno, nie chciałbym teraz w takiej temperaturze być. Napijmy się wody, mamy siedemdziesiąt procent jeszcze wody, a wystarczy na pewno. Dobra, teraz wchodzimy do jakiegoś małego tunelu za chwilę.
Let's go, drabinka. O, w ogóle to się nie regeneruje nam to zdrowie, więc niedobrze, możemy niestety zginąć nawet. To by nie było za ciekawe, bo byśmy musieli od początku wszystko przechodzić. To by było najgorsze. Dobra, drabinki kolejne. Dobra, jest łatwiutko na razie. Wow! Bym się... Tu się lekko zablokowałem. Ogólnie dzisiaj grałem sobie w Pet Simulator X i zobaczyłem, że za cztery dni jakiś nowy update będzie. Dzisiaj już chyba za trzy. I chyba to taki gruby update, taki bardzo fajny. Tam chyba zmiany graficzne w mapach też będą. Bardzo fajnie. E, czy ja widzę pingwiny? Chyba tak. Ciekawe, czy gryzą. Dobra, pingwiny. Ross Ice Shelf. Gdzie my w ogóle jesteśmy? O kurde. Czekajcie, jak to się nazywa? Ross Ice Shelf? To my jesteśmy? O kurde, gdzie to jest? Chyba jeszcze daleko do Camp jeden. Okej. No dobra, lecimy dalej. Dobra, lecimy tu przez pingwiny. Bardzo fajnie. Co to jest tam jakieś? Tam w oddali coś. Dobra, ciekawe, czy te pingwiny mnie ugryzą. Podejdę do jednego. Nie, nic nie robią. Nawet można je bardzo łatwo przesunąć. Bardzo leciutkie. No dobra. Lecimy dalej. Mamy już tylko siedemdziesiąt dziewięć procent energii. A ja pamiętam, że można było tam na początku na spawnie kupić sobie batonika, który dawał tą energię i boję się, że ta energia nam nie wystarczy, ale lepiej, żeby starczyła. Co my mamy w telefoniku? No to jakiś Expedition Comes S O S. Jak to wyje? O, dobra. Mhm. Czy ja dobrze widzę? Wchodzimy do wody. Explorer's Cove. A czy to jest tu gdzieś na mapie? Tutaj jest. O, czyli Explorer, Explorer's Cove. Cove. Przepłyniemy to i jesteśmy w Camp jeden. Dobra. Uff, oby się udało. Let's go. Będę mniej teraz mówił. Trzeba być skupiony bardzo, ale dobrze, że tu jest lina. Dobrze, że ta lina nam nawiguje, gdzie mamy płynąć. Na razie mamy wszystkie ym, k-, no te kółka <clears throat> powietrza, więc bardzo dobrze.
Dobra. O kurde, jak tu ciemno się zrobiło. A nie, jednak schodzą nam te ku-, y, bąbelki. Jednak nie zauważyłem, że schodzą. O kurde, tu co to pływa? Foki jakieś? Nie wiem. Nie znam się, <laughs> sorry. Dobra, dobra. O, już prawie widzę już wyjście, prawie. Let's go, let's go. Na easy. Ło, to jeszcze nie koniec, niedobrze. Ale chyba nam starczy powietrza. Oby to już zaraz był koniec. Jest minus czterdzieści cztery stopnie Celsjusza. O dobra, już wypływamy. Dalej, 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 dalej. Jest, jesteśmy. Dobra, zaraz będziemy na camp jeden. Jesteśmy, nie wiem, z... Ile tam jeszcze? O, to chyba za tą górką. A nie, jeszcze nie, jeszcze nie, chyba. Tu mamy taki, um, nie wiem, schron taki? Można chyba tak to nazwać, albo jakiś ten. Jak w górach jakiś gopr czy coś. O, jesteśmy na camp jeden. Dobra. Tu chyba to zielone kółko to checkpoint jest. Tak mi się wydaje. Więc lepiej sobie mm, wejść w tego checkpointa. Checkpoint, o, dobra. No dobra, więc uzu... O, tu są te energy barsy. No to cyk. Oto can, can only be eaten once. A, czyli można zjeść tylko raz. O kurde. A da się ich więcej wziąć? Nie, tylko raz. No dobra, więc to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeszcze napełniłem sobie wodę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. No i do następnych odcinków. Cześć!